Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym szóstym odcinku z Gothica. Zaczynajmy. Dowiedziałem się, że Aleph jest tam. Zaraz wam pokażę, a nie tam. Skąd wy macie wiedzieć? Tam. Dobra. Tutaj, no. Ja myślałem, że to jest wyjście. Nie wiem, jakim cudem ja to z-, o tym zapomniałem. Dobra, skorzystam z buga. Tutaj.
Co masz?
Pracuję tylko wtedy, gdy w pobliżu jest...
I nie robią się po...
Oczywiście, że tak. Wydobywam mniej rudy niż inni. Mam oczy szeroko otwarte, więc dowiedziałem się kilku ciekawych...
Wiesz może...
Cóż, szybko się u...
Od ilości bryłek rudy...
pięćdziesiąt.
Pięćdziesiąt bryłek to chyba uczciwa cena.
Jesteś bardzo hojny.
A on mi jakieś...
Powodzenia.
Cóż,
Powie takie randomowe rzeczy, które można znaleźć w kopalni. O! Dobrze, że mu dałem pięćdziesiąt bryłek. Dostałem pierścień aż, który ma... który mi dodaje pięć siły, więc bardzo fajnie. Dobra, wchodzę po tej drabinie. Teraz muszę tylko odciągnąć tego strażnika. Dobra, znowu użyję te bugi. Dobra, udało się. O, tutaj. I znowu. Dobra, wynoś się.
Słuchaj, Jan i pozostali.
Co? B Przepuść mnie!
No, idź. Ja sobie poczekam. Chyba już poszedł. Polazł. To dawaj chleb, szynkę, pierwsze co.
Trochę słabe rzeczy. Ale może tutaj. Dobra. Bardzo dobrze, dobre, bardzo dobre rzeczy. Za pięćdziesiąt bryłek rudy dostałem dwieście bryłek rudy i... I pierścień siły, i to jest nawet ważniejsze. Gdzie ten gnojek? O tam.
E, cóż.
Fajnie. <clears throat> Straszny cham z tego bezimiennego. Dobra, wraca sobie. Dobra, to już będzie koniec tej kopalni. Jakim cudem ja zapomniałem, gdzie jest Aleph? Ja tego nie rozumiem. Myślałem, że tam jest ten, wyjście drugie. Piękny rysunek. Jezu, ale piszczy.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
O, on mi powie ciekawe rzeczy.
Cześć.
Zabieramy wydzielinę pełzaczy. Codziennie udajemy się do...
Co to za...
Pozyskujemy ją.
No, on mnie właśnie nauczy.
Możesz mnie...
Oczywiście. Natychmiast po zabiciu potwora wytnij jego gru...
Po co?
Z tego co wie, przygotowujemy się teraz.
Dobra, walić go. Gdy będę zabijał pełzacze, no to sobie trochę, po, trochę sobie po wydzielinki pozbieram.
To ja teraz zostanę cieniem. Bo już nic nie ma do roboty. Chyba trzeba mieć piąty level, ja tam nie pamiętam. Chyba tam piąty level trzeba było mieć.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zawsze to samo.
Tylko zachowaj.
Mm, dobra, Diego, mam listę.
Kiedyś takie sprawy inaczej.
Mam listę o...
Masz rację.
Nie, nie mam niestety punktów nauki.
Dobra robota.
Ludzie zawsze gadają.
Jak tam?
Rozmawiałem.
I?
Skati powie, ale był pod wielkim wrażeniem. Świstak opowiedział mi o tej... Zły powiedział mi, że naprawdę udało ci się zdobyć przed... Torus uważa, że przyda się nam. Udało ci się zjednać. Przeszedłeś również test zaufania. Idź do...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Co mam zrobić?
Gomez podejmuje decyzję na podstawie instynktu. Jeśli spodoba mu się twoja... Od tej pory musisz sobie radzić sam.
Fajnie.
Nigdy się nie nauczę.
Trzymaj.
To nie mój problem.
Diego...
To ja o tym.
I co zdecydował?
Mm, muszę przyznać. Niech będzie. Mo od tej pory musisz radzić.
Stój!
Spokojnie.
Zapamiętał.
O, fajnie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Zawsze to samo.
Może.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra, to już będzie koniec tego odcinka. Cześć.